Witajcie, witajcie. Przed Wami piękność Głodna Góra, pani Joli M. Mroszczyk. Zobaczcie, książeczkę z wydawnictwa Nowoczesne, aczkolwiek ja dostałam do recenzji od wydawnictwa AlterNatywne. I słuchajcie, jak już widzicie, książka przede wszystkim spodobała mi się najpierw z okładki, bo jest w moich ulubionych barwach niebieskiego. Potem natknęłam się w niej na obrazy, które, wiecie co, no wpierw musiałam przejrzeć, a dopiero później zaczęłam sobie tę książkę po prostu czytać. Wiecie, one przedstawiały taki jeden punkt docelowy i takie mazaje, które no, wypełniały po prostu, jak widzicie, resztę strony. Co mogę o niej powiedzieć? No, one potrafiły być wesołe albo na przykład bardzo smutne. Były też takie, które odzwierciedlały oczekiwanie niewiadomego. Wiecie, kolejną rzeczą, która mnie uwiodła, były tutaj tak nieziemsko piękne opisy. Wiecie, aż nie sądziłam, że można w ogóle w tylu sposobach opisać górę, o której właśnie jest ta książka. No, to było coś, coś mega w ogóle. Ona najpierw przyciągała, wiecie, tak niby czytałam tekst, a w głowie gdzieś mi tam się pojawiał syreni śpiew, który zapraszał właśnie do jej świata. To jakby, nie wiem, no, jakiś okropny potwór, który wabił nas swoim pięknym czarem i urokiem, a my, zahipnotyzowani, szliśmy wprost na jej szczyt. Wiecie, autorka opisała nam nie tylko górę, ale i miejsca, rośliny, krzewy i rzeczy, które właśnie do niej prowadziły. Jakby takie niewidzialne, lecz urokliwe stwory zaślepiały nas swoją urodą, byleby tylko tam wejść, byleby tylko tam się znaleźć. Wiecie co? Jak widzicie, ta minimalna książka gości w sobie naprawdę maleńkie cztery historie, które opisują losy pewnej rodziny, wręcz zespolonej właśnie z tą całą tytułową górą. Ukazuje ludzi, którzy pragną żyć w zgodzie z naturą, wychwalać ją i robią wszystko, by po prostu nie utraciła swojej wyjątkowości. Lecz to nie będzie tylko zwykła sielanka. Będą momenty, kiedy bardzo się przestraszymy. Przeczytamy o przykładach, kiedy na przykład nie szanuje się przyrody odpowiednio. To będą takie, wiecie, lekkie ostrzeżenia, ale zatrważającym przesłaniem. Otworzą nas umysł na fakty, które na pierwszy rzut oka, no, jakoś tak nikogo nie będą interesowały. Wiecie, aż nie mogłam w ogóle w to uwierzyć, że takie maleństwo skrywało w sobie aż taki ogrom emocji. No, w ogóle wszystko tutaj ze sobą współgrało, pracowało, niemal było po prostu od siebie zależne. To pozycja, która zadziwi i przestraszy. Mała jak nasz świat z perspektywy globusa. Teraz już wiecie, że środek jest mega wielki. Polecam ją do przeczytania właśnie w tym czasie, kiedy czujemy, że po prostu musimy nad sobą podumać, popracować, przemyśleć pewne rzeczy. To jest właśnie ten czas na tą książkę. Jeżeli jesteście nią zainteresowani, to ja ją Wam polecam. Pa, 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 pa.